Cześć siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie na codziennym sklepie z Fortnite'a. Słuchajcie, gratulacje dla zwycięzcy z poprzedniego odcinka. Przepraszam za tę wiadomość na Facebooku w tle. Jeżeli chcecie wziąć natomiast, natomiast udział w kolejnym giveawayu, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i komentarz, i z komentarzy wylosuję następnego zwycięzcę. Zobaczcie, co tutaj, co tu napisał, co tu napisał. O, kod Smarte w sklepie, oto to, patrzcie, co się dzieje, jak jest kodzik Smarte w sklepie. No właśnie, także warto go wpisać, warto go wpisać, kumple, jak najbardziej. Sprawdźmy, co jest w tym sklepie, czy jest nowy skin? Mamy nowość, mamy nowość, Komando Techno, słuchajcie, Komando Techno. Yy, okej. Czy ten skin nie miał być czasami w pakiecie startowym, czy mi się coś wydaje, czy mi się coś wydaje? Kurczę, właśnie nie pamiętam, nie śledziłem tych nowinek wszystkich. Wygląda całkiem okej, całkiem okej. Troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę napaćkany, ale wygląda całkiem okej. Yy, nic więcej tutaj nie ma, sprawdźmy kill-off, ustrojstwo. Okej, taki no, no wymyślny, no dość wymyślny. Śmigłowiec, uuu, tutaj jest kozacka lotnia, słuchajcie. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobra lotnia. E, także myślę, że wielu graczy się na nią skusi. Jest to jedna z lepszych lotni w Fortnite, jaką widziałem. Naprawdę bardzo fajnie wygląda. Pamiętajcie, kodzik Smart, jak kupujecie czy coś, nie? E, cień. Okej, czyli coś, co znamy, jak najbardziej znany nam skin. E, błyszczka, tryhardowy, e, zabójcze obciążenie. Hopak. Oczywiście, że znamy. Oczywiście znamy. Piękna emotka, piękna emotka. Yy, gwiaździsty lot z zestawu Recydywa. Okej, fajna lotnia nawet, całkiem spoko. No i gotowe. No po jakimś tam pięknym fragu, słuchajcie, możecie przeciwnikowi to zaprezentować. Sprawdźmy jeszcze tylko, czy jest pakiecik startowy nowy. Niestety jeszcze go nie ma, jeszcze musimy na niego poczekać, słuchajcie. Yy, pamiętajcie, że wszelkie zakupy w sklepie z kodzikiem Smarte, warto, tutaj kod Smarte, polecam, best player, zobaczcie, co tu piszą widzowie, mają rację, mają rację. Yy, no i co, słuchajcie, jeżeli chodzi o giveawaya, to pamiętajcie, subskrypcja, łapka w górę i komentarz, i wiadomość na Facebooku, ale to nie jest wymagane. Yy, słuchajcie, dziękuję wam za dzisiejszą obecność, życzę wam miłego piątku, do zobaczenia na live'ie, na razie, cześć!